Cześć, witajcie. Dziś zapraszam Was na recenzję semiflagowego Xiaomi piętnaście T Pro, który kilkanaście dni temu miał swą premierę. Ja również spędziłem z nim całkiem fajne ponad trzy tygodnie. No i dziś mogę Wam o tym smartfonie już coś niecoś opowiedzieć konkretniejszego. Zacznijmy oczywiście od designu. Urządzonko jest raczej z gatunku tych większych smartfonów, no i zarazem jednocześnie tych trochę cięższych. Waży dwieście dziesięć gramów, zatem czujemy wyraźnie go w ręku. Natomiast warto podkreślić to, że jest bardzo fajnie wyważony i trzyma się go wbrew pozorom całkiem fajnie. Design, jak widzicie, jest taki odrobinę zachowawczy, ale smartfonowi nie można odmówić elegancji. Sporo tutaj szyku dodaje ta błyszcząca obramówka wokół aparatów fotograficznych, a i płaskie ścianki wyglądają całkiem dobrze. Tu widzicie wersję szarą, jest jeszcze bardzo efektowna złota, no i czarna dla miłośników klasyki. Ramka nośna jest wykonana z metalu, a obudowa ma szczelność w klasie I P sześćdziesiąt osiem, czyli całkiem niezłą, chociaż nie najwyższą. Tył obudowy nie brudzi się zanadto, ale czasem jakieś tam ślady paluchów na nim pozostają. Jak ktoś chce, może sobie założyć firmowy, dosyć prosty, ale w miarę przyzwoicie wykonany pokrowiec. Co do jakości wykonania nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Śmiało można powiedzieć, że jest to już klasa premium. Pod adresem ergonomii zastrzeżeń nie wnoszę. Przyciski są tam, gdzie być powinny, nie ma żadnych dodatkowych elementów na pozostałych ściankach obudowy, a czytnik linii papilarnych, choć z pozoru zdaje się być położony trochę zbyt nisko, jest jednak wygodny w obsłudze, a co najważniejsze, działa bardzo dobrze. Oczywiście rozpoznawanie twarzy też działa przyzwoicie, pod adresem zabezpieczeń również nie wnoszę zastrzeżeń. Xiaomi piętnaście T Pro względem poprzednika wyraźnie urósł. Ma już sześć osiemdziesiąt trzy cala, czyli jest całkiem sporą patelnią, ale na szczęście rameczki bardzo mocno zredukowano do półtora milimetra i jak widzicie, ramki są bardzo efektowne, symetryczne i nie rzucają się w oczy. Wygląda to po prostu dobrze. I cały ekran, moi drodzy, wygląda bardzo dobrze. Jest oczywiście AMOLEDowy, ma rozdzielczość jeden dwa K i odświeżanie do stu czterdziestu czterech herców, które oczywiście można sobie w menu zredukować celem oszczędzania akumulatora albo zdać się po prostu na automatykę. Tak najlepiej. Bardzo fajnie działa również regulacja jasności, a sama jasność jest bardzo wysoka. Z tego telefonu świetnie korzysta się w słoneczne dni. Jest dodatkowy tryb podbijania jasności, a po zmroku ekran nie męczy oczu. Oczywiście jest tryb czytania, oczywiście można sobie włączyć ciemny tryb interfejsu, co zdecydowanie rekomenduję, bo wtedy po prostu to wszystko wygląda efektowniej. Świetny kontrast, piękne kolory. Pod adresem wyświetlacza Absolutnie nie mam żadnych zastrzeżeń. Jest taki, jakiego oczekiwałem od telefonu ocierającego się o klasę flagowców. Na ekranie jest fabrycznie naklejona całkiem przyzwoita folia ochronna. Powinna być w miarę trwała, moja wygląda wciąż jak nowa. Jest też oczywiście Always On Display, który można bardzo szeroko spersonalizować, włącznie z tym, kiedy ma się pokazywać. Może być wyświetlany tradycyjnie na stałe, ale może się zaświecać tylko wtedy, kiedy patrzymy na ekran albo kiedy ruszymy telefonem. Smartfon ma być jednym z pierwszych, które dostaną HyperOS trzy, ale póki co pracuje na dwójce. Aktualizacja będzie dopiero za jakiś czas, mniej więcej pod koniec października. Zatem tutaj specjalnie nie ma o czym rozmawiać, bo mamy to, co już wcześniej widzieliśmy, czyli HyperOS dwójkę, nakładkę w sumie dosyć przyzwoitą, dobrze opracowaną, o fajnym układzie, z szerokim zakresem personalizacji, ale oczywiście, jak to u Xiaomi, dosyć mocno przeładowaną dodatkami. Jak dla mnie za mocno. Ja za to HyperOS-a nie lubię, ale to już oczywiście rzecz gustu. Jeden woli, jak jest dużo dodatków, drugi woli czystego Androida. Ja akurat wolę czystego Androida. Niemniej z HyperOS dwa daje się naprawdę komfortowo korzystać i można powiedzieć, że jest to nakładka przyjazna. Nie ma tutaj większych niespodzianek, nawet dla kogoś, kto wcześniej nie korzystał z tego rozwiązania. Zatem każdy, myślę, że tu poczuje się jak w domu. Są oczywiście funkcje A I, w tym również opcje językowe uwzględniające język polski. Jest oczywiście edytor zdjęć pozwalający na przykład usunąć różne obiekty niepożądane z naszego kadru. No i mamy to, co zazwyczaj <laughs> pojawia się w Xiaomi, czyli chimeryczne powiadomienia. Raz są, raz ich nie ma i tutaj nie ma żadnej reguły. Czasem wyskakują hurtowo, czasem są takie, jakie być powinny, czyli natychmiast wtedy, kiedy ja chcę. To zachowanie już znam, podobnie jak trochę zbyt agresywne ubijanie aplikacji w tle. No i oczywiście jest też aplikacja do konserwacji systemu, czyli do usuwania niepożądanych plików. Z ciekawostek mamy tutaj również nadajnik podczerwieni, czyli coś, co zastępuje nam pilota, chociażby do telewizora. Jest oczywiście znana dobrze nam aplikacja Mi Pilot, która obsługuje bardzo szeroki wachlarz urządzeń, w tym większość występujących w Polsce dekoderów do kablówek i tym podobnych. A co ważne, nadajnik podczerwieni wkomponowano w oprawkę fotograficzną, czyli nie musimy trzymać telefonu na płasko i celować nim w telewizor, tylko trzymamy go tak, jak zazwyczaj trzymamy smartfon. Warto pochwalić Xiaomi, że zapewni temu smartfonowi dosyć długie wsparcie. Otrzyma on pięć dużych update'ów systemu i sześcioletnie wsparcie poprawkami zabezpieczeń, czyli jest to smartfon, który powinien wystarczyć na długo. Wnętrze tego smartfonu jest dosyć mocarne, można powiedzieć, że niemalże flagowe. Mamy tutaj procesor MediaTek Dimensity dziewięć czterysta czyli do niedawna najmocniejszego MediaTeka, do tego szybkie pamięci D D R pięć X i U F S cztery jeden, występujące w pojemnościach aż po terabajt, czyli całkiem fajnie. Oczywiście pamięci wewnętrznej już tu nie rozbudujemy, jak w większości współczesnych smartfonów, no ale myślę, że terabajt większości użytkowników powinien wystarczyć. Jak to to pracuje? Zaczęło się od tego, że miałem ten telefon trochę przed premierą i nie wszystkie benchmarki pozwoliły się na nim uruchomić. I już wiem dlaczego, bo pokazały niestety, że ten telefon troszeczkę w cyferkach nie imponuje. Jeżeli chodzi o wyniki w AnTuTu, są oczywiście wysokie. Wszystkie pozostałe wyniki również są na bardzo wysokim poziomie, ale jest oczywiście throttling, który widać, no cóż, widać właśnie przede wszystkim w benchmarkach, bo w codziennym użyciu mniej. Popularny trzy D Mark ocenił, że wydajność potrafi zjechać o dobre trzydzieści procent. No, tyle, że w codziennym użytkowaniu raczej nam to nie dokuczy, ale skłamałbym, gdybym powiedział, że ten telefon jest z gatunku tych chłodnych. To jest raczej smartfon z tych cieplejszych, ale żeby się nagrzał, to musimy go zagonić do solidnej roboty. Gry, filmowanie wysokiej rozdzielczości, te rzeczy sprawiają, że obudowa robi się nieco zbyt ciepła, ale naturalnie nie przekracza jeszcze granic komfortu, nie parzy nas dłonie, niemniej ciepełko dobrze czujemy. Na zimę jak znalazł. Co najważniejsze i co stanowczo muszę podkreślić, w codziennym życiu smartfon ten cieszy wysoką wydajnością i płynną pracą, nie notuje potknięć, nie wykłada się, a ewentualny wzrost temperatury odczujemy naprawdę już przy bardzo wytężonej pracy i po bardzo długim jej czasie. Zatem nie jest tak źle, ale zawsze mogłoby być pod tym względem odrobinkę lepiej. Jeżeli chodzi o zaplecze komunikacyjne, jest pełne, włączając w to również funkcję eSIM. Niczego tu nie brakuje, a wszystkie moduły działają tak jak należy. Co ciekawe, ten telefon będzie również wyposażony w dodatkową łączność pozwalającą na komunikację bez zasięgu Wi-Fi oraz sieci komórkowych. To pojawi się dopiero za jakiś czas w drodze aktualizacji. No i oczywiście będzie wymagało tego, żeby drugi użytkownik też miał Xiaomi z serii piętnaście T, albo podstawowy, albo Pro. Jeżeli będzie miał, to po aktualizacji oczywiście będzie można rozmawiać na dystansie do jeden przecinek dziewięć kilometra poprzez piętnaście T Pro albo jeden przecinek trzy kilometra, jeżeli ktoś będzie miał piętnaście T. No niestety tego nie miałem okazji wypróbować, bo aktualizacja dopiero w drodze i dopiero nadejdzie, ale taka oto ciekawa funkcja również tutaj się pojawi. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, są oczywiście głośniki stereo, brzmią nieźle, nie są najwybitniejsze, ale grają dość czysto, podkreślam słowo dość. Jest trochę basu, który jest jednak nieco taki studzienny, nazwałbym, a soprany na najwyższych poziomach głośności zaczynają troszeczkę się gubić, troszeczkę tam szeleścić. Niemniej brzmienie można uznać za całkiem poprawne, takie solidne siedem na dziesięć tu mamy. Jeżeli chodzi o jakość połączeń, jest oczywiście bardzo dobra, tu słowa złego nie powiem. Xiaomi piętnaście T Pro nie otrzymał jakiejś ogromnej baterii. Ma akumulator o pojemności pięć tysięcy pięćset miliamperogodzin, Ładujący się z mocą dziewięćdziesiąt watów, czyli wolniej niż w poprzednim modelu, który miał sto dwadzieścia. Na pocieszenie pozostaje nam pięćdziesięciowatowa indukcja. Bateria jest w stanie utrzymać przy życiu ten telefon w granicach dwóch dni, ale wtedy to już naprawdę raczej oszczędnie powinniśmy z niego korzystać. Natomiast jeden dzień to jak najbardziej realny scenariusz użytkowania. Czas pracy na podświetlonym ekranie to mniej więcej pi razy sześć, pięć sześć godzin, oczywiście zależnie od sposobu wykorzystania urządzenia. Natomiast czas ładowania baterii to około godzina. No niestety ładowarki firmowej w zestawie nie znalazłem, nie ma jej, zatem korzystałem z mojej osobistej ładowarki. No i ten czas oczywiście może się troszeczkę zmienić, zależnie od tego, jakiego zasilacza użyjecie, ale przyjmujcie, że tak w godzinkę on się naładuje. Indukcyjnie oczywiście wyraźnie dłużej. Czas przejść do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli fotografii. A tu przyznam, że Xiaomi piętnaście T Pro trochę mnie zaskoczył. Nie to, żebym miał wobec niego jakieś niskie oczekiwania, bo spodziewałem się, że będzie dobrze, ale pod paroma aspektami smartfon naprawdę mnie oczarował. Co my tu mamy na pokładzie? pięćdziesięciomegowy aparat główny z optyczną stabilizacją i bardzo fajną przysłoną jeden sześćdziesiąt dwa. Do tego mamy dwunastomegowy aparat szerokokątny o polu widzenia stu dwudziestu stopni i przysłonie dwa dwa oraz kolejny pięćdziesięciomegapikselowy aparat, tym razem z peryskopowym teleobiektywem o pięciokrotnym przybliżeniu, również z optyczną stabilizacją. No i do kompletu z przodu trzydziestodwumegowy aparat do selfie o przysłonie dwa dwa i polu widzenia też dosyć szerokim, bo dziewięćdziesiąt stopni. Jak to wszystko fotografuję? Jak się zapewne spodziewacie, w dzień po prostu bardzo dobrze i nie ma się do czego przyczepiać bez względu na użyty aparat. Zdjęcia mają szeroką rozpiętość tonalną, bardzo ładnie oddawane kolory, są ostre, wyraziste. Możemy uzyskiwać bardzo ładne rozmycie tła, już nawet w trybie podstawowym nie musimy włączać portretowego, aczkolwiek jak włączymy portretowy, to efekty będą jeszcze bardziej spektakularne i po prostu świetne. Ten aparat jest wymarzony do robienia ujęć portretowych. Mamy tutaj dwa osobne tryby, aczkolwiek ja korzystałem głównie z mastera, bo bardziej mi się po prostu efekty podobały. Bardzo fajnie udają się również ujęcia z teleobiektywu, ale nie przekraczajmy tych proponowanych pięciu razy. Dalej to już się robi słabiej, a maksymalna krotność, no to już niestety dużego szału nie robi, ale tego się akurat spodziewałem. Powiedzmy, że w dzień do trzydziestu razy na upartego można fotografować, w nocy góra do dziesięciu razy, natomiast ten marketingowy stukrotny zoom, no cóż, po prostu jest, ale bardziej jako bajerek niż rzeczywiście użyteczna funkcja do robienia zdjęć. Tu już niestety konkurencyjne modele z wyższej półki pokazują znacznie więcej. Ale to przecież nie jest pełnokrwisty flagowiec, tylko model plasujący się o oczko niżej, zatem też nie narzekam specjalnie. Najsłabiej z tylnych aparatów wypada oczywiście szerokokątny, co było do przewidzenia. Ma najniższą rozdzielczość, no i niestety to też widać po zdjęciach. Szczegółowość wyraźnie spada, kolory mają nieco inne odwzorowanie niż chociażby z głównego aparatu, a w nocy no to już cóż, raczej sobie odpuśćmy szerokokątny aparat, głównym zrobimy dużo, dużo lepsze zdjęcia i to już niestety będzie się rzucało w oczy. Niemniej aparat szerokokątny w pewnych okolicznościach również może być przydatny i te zdjęcia, od razu podkreślmy, nie będą złe. Po prostu ustępują aparatowi głównemu i to zauważalnie i niestety widać tutaj różnicę pomiędzy zdjęciami robionymi szerokim kątem, aparatem głównym, no i odrobinkę również tele, za czym ja akurat nie przepadam, bo znam wiele telefonów, które potrafią zrobić zdjęcia porównywalne. A w nocy, no cóż, tak jak powiedziałem, szerokiego kąta nie używamy, tele do dziesięciu razy maksymalnie, ale również staramy się unikać, natomiast główny aparat da nam bardzo ładne ujęcia. Nie ma tu osobnego trybu nocnego, jest tylko tryb do robienia zdjęć księżyca, wiadomo, z A I. Natomiast zdjęcia robione nocą tym aparatem są jakieś, mają charakter, a co najbardziej mi się spodobało, ten aparat nie próbuje na siłę robić dnia z nocy i to, co jest ciemne, pokaże, że jest ciemne, a to, co jest jasne, pokaże, że jest jasne, ale nie za jasne. Sztandarowym przykładem jest tutaj ujęcie przystanku autobusowego mocno podświetlonego na tle ciemnego parku. Przystanek nie przejaskrawił ujęcia, wyraźnie widzimy na nim szczegóły, a w tle widać, że jest park, ale tam telefon nie próbował już na siłę dorabiać różnych detali, bo po prostu nasze oko również ich nie widziało. Bardzo fajna maniera fotograficzna. No i dodam jeszcze, że ten aparat jest stosunkowo mało wrażliwy na powstawanie flar. Tutaj jaśniejsze punkty oczywiście powodują pewne przepalenie w danym miejscu, ale wokół niego już wszystko ładnie widać. Strasznie mi się podobały te ujęcia. To bardzo fajny telefon do fotografii miejskiej. Selfiaki również wychodzą bardzo dobrze, zarówno za dnia, jak i w nocy te zdjęcia są bardzo przyzwoite. Tryb portretowy w przednim aparacie też jest, aczkolwiek no niestety ustępuje temu, jaki oferuje aparat tylny, ale czasem portrecik również możemy sobie zrobić z rozmytym tłem. Jak nie mamy zbyt rozwianej grzywy, to też powinno wyjść fajnie. Bardzo fajnie wychodzą również filmy. Wyraźne, klarowne, płynne, z przyzwoitym dźwiękiem. Możemy maksymalnie nagrywać w osiem K, tylko po co, skoro możemy też nagrywać w cztery K przy sześćdziesięciu klatkach, ale bez przełączania się pomiędzy obiektywami. To jest dostępne dopiero w niższych rozdzielczościach i w niższym klatkarzu. Szeroki kąt jest dostępny dopiero przy trzydziestu klatkach w cztery K, albo po prostu Full H D w pełnym zakresie. Przód też nagrywa w cztery K, ale nie ma możliwości jednoczesnego nagrywania przodem i tyłem, co vlogerom niekoniecznie się spodoba. Nie ma też opcji przełączania się pomiędzy obiektywami bez przerywania zapisu. Mamy oczywiście zoomowanie, nazwijmy to cyfrowe, ale żeby przełączyć się na któryś konkretny obiektyw, musimy przerwać nagrywanie. Taka mała niedogodność, ale ogólnie z filmów również można być zadowolonym. I cóż ja wam mogę powiedzieć, podsumowując moje wrażenia z użytkowania Xiaomi piętnaście T Pro. No kurczę, wyszedł im ten telefon. Wygląda dobrze, ma świetny wyświetlacz, robi przeważnie bardzo dobre zdjęcia, bardzo fajnie filmuje i ogólnie jest bardzo przyzwoicie wykonany. Ma pilota podczerwieni, a szukając w nim na siłę niedociągnięć, no to wymieniłbym to, że głośniki mogłyby być jeszcze ciutkę lepsze, bateria ciutkę większa i trzymać ciutkę dłużej, no i oczywiście mógłby się troszeczkę mniej nagrzewać, aczkolwiek pod adresem wydajności większych zastrzeżeń nie mam. Cała reszta jest po prostu taka, jak być powinna i uważam, że cena tego smartfona jest całkiem adekwatnie ustalona. Ile to to kosztuje? Xiaomi piętnaście T Pro w topowej wersji dwanaście giga plus jeden tera kosztuje czwórkę bez złotówki. Model dwanaście pięćset dwanaście kosztuje trzy siedemset, natomiast dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć trzy czterysta. Czyli mamy rozstrzał od trzech czterysta do czterech tysięcy i w tym segmencie jest to całkiem rozsądny wybór, oczywiście pod warunkiem, że polubicie się z HyperOS-em. Ja akurat z nim się specjalnie nie lubię. Niemniej uważam, że jest to całkiem udany smartfon, bez poważniejszych wpadek. A co przyniesie mu aktualizacja? No cóż, to już Wy się przekonacie, o ile wybierzecie ten model. Ja mogę Wam powiedzieć, że wybór tego modelu nie będzie wyborem chybionym. Ale ja już się z tym smartfonikiem żegnam, a Was zapraszam na kolejne recenzje. Do zobaczenia, serwus!